I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam! Z tej strony Nero.
Ja jestem Dolak.
A to jest kolejny odcinek naszej serii.
Floating Islands dwa.
Jej! <laughs> Jak jebie. Dobra, tak więc, <laughs> tak więc w dzisiejszym odcinku pokażemy wam zmiany. Jak widzicie, zmiany są wielkie.
Tak.
Najpierw zacznijmy od tego, że tutaj z- oświetliłem bardzo dużo pochodniami, że tak powiem. Teraz tutaj baza. Bazę tutaj Dolak zmienił, jeśli chodzi o sam, e, sam wierzch, że tak powiem. Wchodzimy teraz do środka. Tutaj pozbyliśmy się farmy. E, tutaj zrobiliśmy schodki. I farma teraz jest, zboża jest tutaj. W tej skrzynce mamy chlebek, zboże oraz nasionka. Tutaj jest teraz... E, kurde. E, generator kobla. Jakoś się znowu wysłowić nie mogę. I tutaj drugie wyjście. I tak się w sumie to w tej chwili tutaj e, ma. No to jest taki malutki schron, który po, o, oświetliłem w poprzednim odcinku. Dobra, tak więc to w sumie byłoby na tyle. Ja w ogóle zbiorę sobie tą e, tabliczkę, która jest nad tym diaksem. <laughs> Czemu? Bo mogę. Tak więc co będziemy robić w dzisiejszym od...
O, ale słońce świeci ładnie.
Tak więc co będziemy robić w dzisiejszym odcinku?
Od samego cyklopa.
Jak widzicie, mamy dwie wełny, zrobiliśmy sobie z pajęczyn, bo trzeba jeszcze troszeczkę pozbierać pajęczyn, tak myślę właśnie.
Ojojoj.
Ma, możemy hmm, zbudować dom. Na razie zbytnio nie mamy z czego zbudować tego domu.
Ja sobie biorę miecz i kilof i do roboty.
Co bierzesz?
Gdzieś tu szkielet jest, bo ja widzę go na minimapie.
Ile mamy kaktusów?
Kilka.
Kurde, ja teraz nie ogarniam właśnie te, tego zdania, żeby zrobić em, farmę kaktusów, z co najmniej trzystu kaktusów. Nie wiem, czy to jest gdzieś piasek. Możliwe, że piasek jest w tej, w ukrytej skrzyni. No bo zbytnio nie wiem, jak byśmy mieli posadzić to wszystko.
Hmm. Coś czuję, że dzisiaj chyba zajmiemy się tamtą kolejną naszą wyspą. Zaczniemy ją jako tako oświetlać i tak dalej. Ło, ło, dwa, dwa mutanty nam urosły.
Jakie życie dawać nie
Lecę je ścinać. W sumie jeśli chodzi o to nowe mikro, no to w sumie zauważyłem, oglądałeś e, drugi odcinek?
E, nie.
E, to ogólnie słychać malutką różnicę pomiędzy z tym mikrofonem, a jak nagrywałem telefonem, ale malutką i w sumie wyszła nawet na dobre, tylko co mnie wkurza, że po prostu jak wrzasnę do mikrofonu, no to po prostu słychać takie jakby puknięcie w to, w ten, w ten mikrofon. I tego się właściwie obawiałem, ale nie jest źle, nie jest źle. W razie czego, tak, chyba co każdy film będę wam mówił o, ty, e, o sytuacji, o moim formacie. Jeszcze formata nie mam. <laughs> O Boże. I nie wiem, czy jednak w tym tygodniu jeszcze będę miał. Ale mówię, Minecraft chodzi dobrze, jak się wyłączy inne programy. I tylko się będzie miało Minecrafta włączonego. No w sumie mam jeszcze tylko Hamacza włączonego. No i Minecraft serwer. I w sumie to wszystko. No i oczywiście Skype. Tego już, nie, tego już akurat nie liczę. Weź kurde zbieraj to drugie drzew, e, d, e, drzewo. Weź niszcz kolejne.
Cześć.
Jak ty mówisz czekaj, no to to znaczy, że będziesz... Że, że, znaczy, że oznacza, że to bardzo dużo czasu muszę poczekać. Tak jest zawsze. Dolciu. Tak samo, tak samo jak, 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 jak chciałem z tobą rozmawiać przed chwilą. Kurde i najbardziej mi rozwaliło to, że piszesz, że, napisałeś, że napisałeś tak, że robisz jeszcze lekcję i chwilę poczekaj. Już mogłeś napisać poczekaj kurde pół godziny, a nie chwilę. Demił. Dobra. Eee, jakieś pochodnie mamy, czy coś w tym rodzaju? Powinniśmy coś mieć. Albo i nie.
Dobra, mam osiem pochodni. Mówię, przydałoby się tam wszystko pooświetlać i tak dalej. Na tej nowej naszej wyspie. I w sumie chyba coś czuję, że nawet dzisiaj dom możemy zbudować. Mamy nawet sporo kamienia. W sumie ja mam przy sobie sporo kamienia. I moglibyśmy zbudować jakiś kamienny dom. Coś czuję, że jedną, jedną piętrówkę po prostu. To wszystko. I przy okazji moglibyśmy po prostu oświetlić e, tamtą drugą wyspę. Ja się cały czas tylko zastanawiam, gdzie jest ta ukryta skrzynia. Czy ona będzie gdzieś, nie wiem, na, na zewnątrz, czy trzeba się gdzieś jakoś specjalnie kopać. Znowu czy się będzie się gdzieś trzeba kopać. Dobra. Jakby co drewno się już przetapia, a ty dalej żadnego drzewa żeś nie zniszczył. Dobra, coś czuję, że w tej chwili chyba wszystko pochowam. I rzucę się w przepaść. Dobra. Najwyżej potem wezmę co moje. Ej, w sumie mamy siedem piasku tutaj, nie?
No.
Kurde, ale to i tak...
Tylko na jednym rośnie kaktus.
No wiem, wiem. Kurde, w sumie to i tak jest nadal za mało i właśnie zastanawiam, gdzie ten piasek będzie. Dobra. A ty masz, il-, a ty masz e, trochę kobla przy sobie?
Przy sobie nie.
Hmm, spoko. To ja biorę cały kobel, który tutaj mamy.
Czekaj, a daj z trzy jeszcze na siekierkę.
Tam leży przy skrzyni jakby co. E, no, weźmiemy, no mówię, troszeczkę tutaj już pocho-, e, tutaj się troszeczkę już drewna przetapia. I tak dalej.
O, drzewka mi wyrosły wtedy.
I mówię, coś czuję, że będziemy mogli już budować dzisiaj domek. Ale na tej wyspie czy na tamtej nowej?
Na tej bym zbudował.
No, ale to nie wiem czemu, zastanawiam się, czy może byśmy wzięli, zniszczyli to tutaj, tę górkę całą.
Co?
Mm, tak kusi, żeby zniszczyć tą górkę całą. I tutaj zbudować taki fajny domek z kobla oczywiście i będzie tutaj farma, taki ładny, piękny. Tylko załóżmy będzie tutaj, gdzie jest baza, będzie taki jakby domek mały. Taka baza czy coś.
Nie wiem, ja na przykład myślałem, żeby tutaj zbudować dom. Tu, gdzie jest tak mnóstwo pochodni. No ale to, co ty myślisz, no to też jest dobre, ale wymagałoby sporo pracy tutaj. I w sumie ty byś kierował całą pracą, bo ja nie wiem, jak ty dokładnie to widzisz. Byśmy musieli zrobić speed arta, ale spoko, mi to pasuje. Dobry pomysł, tylko musiał ty, musiałbyś ty wszystkim tutaj em, rządzić, ja bym dalej pewno kopał kobla, a ty byś tutaj wszystko budował, bo mówię, ja nie wiem dokładnie, jak ty chcesz to zrobić, ale pomysł jest spoko.
Patrz, po prostu zniszczylibyśmy to całą górkę. Tutaj gdzie jest baza, baza, jeżeli chciałbyś zostawić tą bazę, to byśmy zostawili tutaj taki jakby domek czy coś w tym stylu.
No. No.
Tam to pod ziemią by zostało i tutaj byłby teren płaski, byśmy mieli dużo miejsca na dom i byłaby taka duża, fajna farma.
Farma?
Farma, żarcia. Przy domku.
A, spoko.
Przecież nie będziemy chyba budować willi na całą wyspę. Co nie?
No. To nie wiem, to wiesz co, to weź ty to wszystko, to już rób powoli. Już możesz zacząć, daję ci cały kobel, który mam.
Ale nie, tą górkę najpierw wypadałoby zniszczyć.
No wiem, wiem, ale i tak ci już daję wszystko, co tutaj mam. Cały kobel.
Trzeba, ja jeszcze idę popełnić samobójstwo.
No to... No to kobel w sumie odłóż do skrzyni.
Nie no, kurde, skoczę z koblem.
Zabiłbym cię wtedy, po raz drugi.
Z koblem?
<laughs> Z koblem. Kobla byś już nie miał. O co ty się zabijasz? <laughs> Widziałem, jak się położyłeś na ten kaktus. <laughs> Fajnie się spało na kaktusie.
Tak.
Położyłeś sadzonki? No kurwa.
Nie.
No, no nie ma chuja, bo po co, nie?
Nie masz chuja?
Ty nie masz chyba. Nie ma chuja we wsi. Dobra, jest okej. No to możesz niszczyć tą górę i tak dalej.
Nie ma chuja?
Trzeba brać się, kurde, do roboty.
Myślę, że domek by był z kobla i dach byśmy mogli zrobić z drewna. Z desek oczywiście.
Właśnie do cholery, no wszystko samo.
Idę w sumie zrobić sobie łopaty i tak dalej. Łopaty jeszcze nigdy nie robiliśmy tutaj w sumie. Stworzę pierwszą łopatę na tym świecie.
The first shovel on shore. Ha, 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 ha. Dobra, więc zacznijmy niszczyć górkę. Przy okazji będzie dużo dirtu.
No, przyda się na kolejny most i tak dalej. Ale...
Ale z dirtu może będziemy robić inne ciekawe rzeczy, na przykład jakby były potrzebne. Z dirtu.
Ale coś czuję, że tutaj to e, ten nasz taki jakby... E, kurde, jak to nazwać? No ja pierdzielę. No tutaj to, to miejsce, gdzie mielibyśmy się w razie czego okryć przed jakimiś stworami, zostawiamy sobie, bo jest fajne.
Tą bazę.
No tą taką malutką tutaj.
A, tą... No to zrobimy taki tutaj z tego schronu, bo górę po prostu rozkopiemy, ale ten...
No.
Nie, nie całą. Okej?
Może tutaj ten schron już zostawiam, bo ja nie chcę, żeby on... On zginął. Jest fajny. Zrobić ci łopatę.
Jak chcesz. W skrzynce nie znalazłem drewna, więc nie zrobiłem.
No bo ja... No bo ja mam całe drewno.
Wiem.
Okej. W sumie od te...
A ten, a ten schron będzie taki mały, czy będziesz go powiększał?
Nie wiem, w sumie wykop, wykop jak tutaj chcę. Aha, tutaj ten schron.
Ten schron to się zrobi...
No wiem, nie wiem, tutaj ty myśl jakoś nad tym, a ja w tej chwili, ludzie, myślę, że już w tej chwili zrobię przy, przyspieszone tempo, tak więc zapraszam do oglądania. Jolo.
Speedhunting.
Dokładnie. Tak więc zapraszam do oglądania.
Cześć.
So you were six feet underneath me. I felt a pulse, I swear you moved. And digging deep, deep down, I recognized how much you had to lose. And if you wanna get out of here, wanna get out of here, save yourself. But you'll never get anywhere, never get anywhere, not without my help. Say it with me. I'm alive, I'm alive when you're dead inside. I'm a slap in the face to your lullaby. Got you all tongue-tied 'cause you're living a lie, my friend. Say it with me, I'm alive, I'm alive when you're dead inside. I'm your wake-up call and you know I'm right. So make a move, let it bleed, tear your heart off your sleeve. But I'm the only one who's gonna save your life. I'm the one who's gonna save your life. I'm the one who's gonna. So how far did you go for shelter? How long did it take you Find a place to sell your providence and upon your peace of mind. And if you
Dobra ludzie, tak wygląda w sumie mini willa, że tak powiem. <laughs> Mini Godzilla.
Niedokończona jeszcze.
Tak, dokładnie nieskończona jeszcze. Będzie y, tutaj na miejscu po, y, tutaj na miejscu okien będą płotki.
Nieugielna nieskończoności.
Tutaj jest balkon. No i ogólnie tak się tutaj wszystko prezentuje. Hmm, balkon tym razem, żeby był, a nie tak jak było w poprze- e, poprzedniej serii z Floating Islands. Tak więc w sumie już achievement get, że tak powiem. Zbuduj dom. Można już powiedzieć, że zbudowaliśmy, więc like a boss. No. Tak więc to...
Chodzi o zadanie przeżyj, jest ono już u nas niemożliwe.
Tak jakby. Dobra. Tak więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja jestem Nero.
Ja jestem Dolak.
Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się wam podobał. Dziękuję za oglądanie i na razie. Do zobaczenia. Pa pa!
Pa, pa.
Chłe, chłe, chłe.
And I learned from this to put no one above me. And I learned from this to put no one above me. I said I can't take it. I know I'm gonna make it. I know I'm not normal, but I gotta fake it. I swear I'm not cocky. I am just confident that when I step on the stage, I am dominant and now I'm begging. Begging, begging, begging you. Put your loving hand out, baby.